Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, mam dla Was taką małą niespodziankę. Wiele osób mi zadaje na privie pytania. Robert, czym handlować? Jest najlepszy okres w tym teraz, że tak powiem, w tych dniach. Faktycznie ja to nagrywam 4 grudnia. Macie tak naprawdę, myślę, jeszcze co najmniej do tego 20, 19, 20, kilkanaście dni totalnego szaleństwa, najlepszy okres w roku, więc wykorzystajcie to w e-commerce, nie prześpijcie tego. I za chwileczkę na sygnalu wrzucę Wam namiar na bezpośredniego importera, na Kacpra, który ma naprawdę świetne produkty w bardzo dobrych cenach i całkiem niezłe jakościowo, nawet bym powiedział, że bardzo dobre jakościowo. Kiedyś z Kacprem współpracowałem, Kacper realizuje zamówienia naprawdę bardzo szybko, a na Allegro sprzedaje gigantyczne ilości i można naprawdę na tym zarobić. Jak wiecie, ja w tej chwili uderzyłem bardziej w deweloperkę, tam skupiam swoją uwagę. Z handlu się pomalutku wycofuję, aczkolwiek nie, że tak powiem, nie na stałe. Gdzieś tam chodzą mi po produkty marki własnej i będę na wiosnę robił na pewno jakieś produkty marki własnej i wstawiał je w różne, że tak powiem, miejsca, w hipery, w jakieś tam różne takie, no jakieś tam sklepy, nieważne. Słuchajcie, za chwileczkę na sygnalu dostaniecie ode mnie telefon, maila i możecie uderzać do Kacpra, możecie mówić, że jesteście ode mnie, bez problemu. Powinniście dostać fajne ceny i tak jak widzicie, na niektórych produktach naprawdę niektórzy sprzedają tego gigantyczne ilości, więc cóż, do dzieła, wszystkie ręce na pokład i wykorzystajcie ten okres, bo naprawdę można bardzo fajne pieniądze zarobić. Widzimy się za chwilę na sygnalu, tam dostaniecie dane. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, hej.